Cześć! Dzisiaj chcę Wam krótko opowiedzieć o tym, jak uczyć się języków obcych z YouTube'em. Jak to robić, jak korzystać, jak robić to skutecznie. Ja w tej chwili próbuję uczyć się języka angielskiego i YouTube to jest mój najlepszy nauczyciel. Na YouTubie możecie znaleźć naprawdę no, nieograniczoną liczbę filmików, czy to w języku angielskim, czy rosyjskim, rosyjskiego też próbuję się uczyć, czy tu już konkretnie w Waszym przypadku po polsku. Ale wiele osób według mnie, korzystając na przykład z YouTube'a, popełnia błąd. To znaczy, według mnie musimy mocno rozdzielić oglądanie filmów z YouTube'a dla przyjemności, dla relaksu i oglądanie filmików z YouTube'a w celu nauki. Gdy oglądacie coś na YouTubie, to po prostu oglądacie, słuchacie, rozumiecie, śmiejecie się, oglądacie coś z bliskimi osobami i tyle, i koniec. Jeżeli myślicie, że taka, takie coś wystarczy, to według mnie jesteście w błędzie. Jeżeli naprawdę chcecie skutecznie uczyć się, oglądając jakieś filmiki, na przykład z YouTube'a, to musicie to zrobić w sposób bardziej zaplanowany, zorganizowany i troszeczkę inaczej niż gdy oglądacie filmy dla przyjemności. I w jaki sposób ja to robię? Przede wszystkim musicie znaleźć sobie kanały, które Was interesują. I ja tutaj Wam tych kanałów nie podam, sami musicie je znaleźć, bo ja nie wiem, co Was interesuje. Może motoryzacja, może podróże, może moda, może kosmetyki, może jakieś biznesowe tematy, więc po prostu wchodzicie, szukacie, klikacie, aż znajdziecie coś, co Wam się podoba. Yy, ważna rzecz, znajdźcie takie kanały, których prowadzący Wam się podobają, to znaczy lubicie na nich patrzeć, ich głos jest przyjemny, podoba Wam się oprawa graficzna, bo, bo to ma być dla Was przyjemność. I na przykład kanałów na temat podróży jest mnóstwo, ale ja nie wszystkie lubię. Lubię tylko niektóre, mam dwa, trzy ulubione i te oglądam, więc poświęćcie trochę czasu na to, żeby faktycznie znaleźć te kanały, które lubicie, których yy, prowadzących lubicie, yy, dźwięk głosu Wam się podoba, bo, bo to według mnie jest ważne. Kiedy już znajdziecie takie kanały, w moim przypadku to są kanały na temat podróży, na temat yy, nauki języków obcych, yy, ostatnio też na temat yy, wnętrz i urządzania mieszkań. Jeśli już znajdziecie sobie swoje tematy i znajdziecie kanały, które Was interesują, to skupcie się na jednym. A więc wybieracie sobie jeden kanał, yy, jednego prowadzącego i przez pewien czas, na przykład przez tydzień albo przez dwa tygodnie, oglądacie filmiki tylko z tego jednego kanału. Dlaczego? Według mnie to jest ważne, no bo y, każdy inaczej mówi. Każdy rodzimy użytkownik języka ma inną intonację, inną melodię, używa innych słówek czy wyrażeń takich swoich ulubionych, więc yy, fajnie jest skoncentrować się na jednym prowadzącym, na jednym kanale, żeby właśnie uczyć się języka konkretnie od tej osoby, żeby nie skakać pomiędzy kanałami.
I kiedy już macie ten kanał, kiedy już zdecydowaliście dobrze, w tym tygodniu skupię się na tym kanale, na tym prowadzącym, na tym temacie, to jak to robić? Podstawowa rzecz, i tutaj yy, naprawdę to jest bardzo, bardzo ważne, musicie kilka razy słuchać jednego filmiku. Możecie pomyśleć, że to jest nudne, tak, ale jeżeli uważacie, że to jest nudne, no to, no to ta, ta, ta metoda nie jest dla Was. Dla mnie to nie jest nudne, bo z każdym słuchaniem ja czuję, że mój język, tutaj akurat angielski, bo teraz siedzę nad angielskim, że mój język się rozwija. W jaki sposób ja to robię? Przede wszystkim, jeżeli już zabieracie się do nauki z YouTube'em, to potrzebujecie długopisu i potrzebujecie notatnika. Ja w ten sposób to robię. I jeszcze ważna rzecz, ja szukam krótkich filmików, takich dziesięcio, maksymalnie dziesięciominutowych, żeby się nie zniechęcić, żeby się nie znudzić yy, i żeby też to długo nie trwało. Lepiej robić to częściej, ale krócej, niż siąść na przykład na, na dwie trzy godziny, a potem się zniechęcić. Po co długopis i po co zeszyt? Ja robię to w taki sposób. Najpierw oglądam sobie filmik po prostu. Oglądam, słucham, nie włączam napisów. Za drugim razem włączam napisy i już staram się wychwycić jakieś słówka, jakieś wyrażenia, jakieś fajne konstrukcje, które w większości rozumiem, ale wiem, że nie użyłabym ich sama, bo są troszkę zaawansowane, albo rozumiem je właśnie biernie, ale one nie są w tym moim aktywnym słowniku. I za drugim słuchaniem już robię sobie przerwy, czyli zatrzymuję nagranie i tutaj wchodzi właśnie długopis i notes, czyli notuję sobie różne słowa, konstrukcje, wyrażenia, nawet takie, które znam, nawet takie banalne, po to, żeby bardziej je przetwarzać i żeby potem używać ich już w moich tekstach albo gdy, gdy ja będę mówić. I spójrzcie, tu jest po prostu taki, taki szlaczkiem zapisane różne, różne według mnie ciekawe, dla mnie przydatne słówka. Yy, więc to jest drugie słuchanie. A trzecie słuchanie, albo nawet czwarte czy piąte, bo tych słuchań może być więcej, wyłączam napisy, można nawet sobie włączyć słuchawki, żeby lepiej się skupić na tym słuchaniu i już koncentruję się właśnie na tych nowych słówkach, konstrukcjach, tych ciekawych rzeczach, które sobie wynotowałam. Więc jak widzicie, to słuchanie YouTube'a czy oglądanie filmów z YouTube'a mocno różni się od oglądania YouTube'a dla relaksu, dla przyjemności. Żeby według mnie, żeby to było skuteczne, żeby to była faktycznie nauka, to musicie mieć jakiś swój system. Mój system jest taki, że słucham trzy razy, notuję, słucham, słucham kilka razy i, i to czuję, że to dużo mi daje. To nie jest jedyny i nie jest to idealny system. Musicie go dopasować do siebie, może, może będziecie mieli jakąś inną metodę, ale to jest ważne, żeby właśnie wiedzieć, że zwykłe słuchanie i oglądanie jeden raz nie jest tak skuteczne jak takie strategiczne oglądanie i jakieś działanie związane z tym oglądaniem, czyli notowanie, wypisywanie, słuchanie kilka razy. No dobrze, mam nadzieję, że z YouTube'em będzie Wam się miło uczyć i życzę Wam miłej nauki. Do zobaczenia. Cześć!